Z czym kojarzy wam się morze? Może z wakacjami? Gorący, miękki piasek, kojący rytm przybijających do brzegu fal? Albo siatkówka plażowa i pełna śmiechu zabawa w wodzie. Ale morze to nie tylko relaks, to także miejsce skrywające niezwykłe skarby i tajemnice. Przekonają się o tym bohaterowie filmu, który za chwilę obejrzycie. Wybierzmy się razem z nimi nad brzeg Bałtyku do pełnego przygód Trójmiasta.
Cześć, nazywam się Michał i zabiorę Was dzisiaj w podróż przez Trójmiasto. A skoro Trójmiasto, to trzy miasta: Gdańsk, Sopot i Gdynia. Każde z nich ma zupełnie inną historię. Niektóre z tych miejsc sięgają tysiąca lat wstecz, a niektóre to młode, dynamiczne miasta. Trójmiasto ma mnóstwo ciekawych ścieżek, mnóstwo miejsc do odkrycia i do przeżywania różnych ekscytujących przygód. Warto rozpocząć od Gdańska. Gdańsk to ponad tysiącletni port, gdzie za pradawnych czasów już przywożono różne towary i wywożono. A co było najważniejszym towarem? Na przykład bursztyn. Piękne nadmorskie perły wydobywane spod piasku. Do dziś można zobaczyć tam bursztyny, na przykład w Muzeum Bursztynu, czy też Muzeum Archeologicznym w Gdańsku. Ale Gdańsk to przede wszystkim piękne widoki. Można je zobaczyć z Bazyliki Mariackiej, wspinając się na wysokie schody, panorama Pomorza całego, Żuław, Zatoki Gdańskiej i Morza Bałtyckiego. To również piękne parki, na przykład unikatowy Park Oliwski, gdzie można spotkać łabędzie, inne zwierzęta, rzadkie rośliny i wejść do słynnej Katedry Oliwskiej, która jest miejscem, od którego wywodzi się nazwa Gdańska, stolica Kaszub, bo tam leżą władcy Pomorza, pierwsi protoplaści i przodkowie Kaszubów, którzy mieszkają na terenie Pomorza. Gdańsk to także budynki portowe, na przykład Stary Żuraw, który transportował towary z lądu na statki i przede wszystkim ze statków na ląd. A skoro Gdańsk, to rzut beretem Sopot. Miejsce, gdzie znajduje się najdłuższe molo drewniane w Europie. A obok mola piękne, szerokie plaże. Można tam leżeć i czuć ten letniskowy klimat, bo obok znajduje się budynek Grand Hotelu i tak zwany Monciak, czyli ulica Bohaterów Monte Cassino, ulubione miejsce spacerowiczów z całego Trójmiasta. Obok Sopotu Gdynia, młode, modernistyczne, nowoczesne miasto z ciekawą architekturą. Można zajrzeć za róg klatek schodowych i zobaczyć piękne schody. Takie okrągłe kształty to właśnie architektura modernistyczna i gdyński port. Do portu można wpłynąć różnymi stateczkami, które są zacumowane przy Molu Południowym, nazywanym też Skwerem Kościuszki, i zobaczyć port od wnętrza. Żurawie stoczniowe, dźwigi i statki z bliska. Gdańsk, Sopot i Gdynia to również oprócz pięknych plaż malownicze lasy, którymi można chodzić i chodzić i znajdować ciekawe drzewa albo i stare, pochodzące sprzed tysiąca lat, wielkie głazy.
Trójmiasto to miejsce wielu przygód. Miejsce, gdzie można bawić się cały czas, ale pamiętajcie, zachowajcie ostrożność. Słuchajcie się swoich rodziców, opiekunek, opiekunów. Nie szarżujcie, uważajcie na siebie i bawcie się odpowiedzialnie. A Trójmiasto odwdzięczy się Wam wielkimi atrakcjami do przeżycia. Polecam Trójmiasto.
A czy wiecie, jak nazywają się ludzie, którzy od wieków mieszkają na Pomorzu Gdańskim? Mowa o Kaszubach. Przodkowie mieszkańców tych terenów przybyli tu już w średniowieczu. Kaszubi mówią nie tylko po polsku, ale także w swoim własnym języku, który jest jednym z najstarszych w Europie. Skąd wzięły się ich tradycje? Jakie legendy kryje kaszubskie wybrzeże? O tym opowie nasz ekspert.
To je krótczi, to je dłudżi, to kaszëbskô stolëca, to są basë, to są skrzëpczi, to òznôczô Kaszëba, òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je tycz, to są chòjnë, widłë gnojnë, chòjnë, widłë gnojnë, ridel, tycz òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. Wiecie, co to takiego? To początkowe fragmenty tradycyjnej kaszubskiej pieśni, zwanej kaszubskimi nutami lub kaszubskim abecadłem. Od tej zabawnej wyliczanki osoby w waszym wieku, a także jeszcze młodsze, rozpoczynają swoją przygodę z nauką języka kaszubskiego. Języka, którym w Polsce posługuje się prawie pół miliona ludzi. To dzięki tej wyjątkowej i pięknej mowie podtrzymywane są kaszubskie tradycje. Kaszubski język to nasz skarb, ale nie jedyny. Bogactwem kaszubskiego regionu jest ponadto bałtycki bursztyn, zwany również bałtyckim złotem. Bursztyn to tajemnicza i magiczna substancja, którą zrodziły ponad 40 milionów lat temu spływające do morza żywiczne łzy drzew.
Nasz ekspert powiedział poetycko, że bursztyn to żywiczne łzy drzew. O tym, skąd wziął się bursztyn, powstało wiele legend. Posłuchajcie jednej z nich. Kiedy Bóg stworzył świat, był on piękny, lecz pusty. Bóg sięgnął więc po wielki worek pełen gór, rzek, lasów i mórz, by rozsypać je po ziemi. Ulepił człowieka z gliny i powołał aniołów, by czuwali nad ludźmi. Wkrótce jednak Bóg dostrzegł smutnego anioła Kaszub, który powiedział: Ojcze, nasz kraj jest jałowy i ubogi. Czy nie żal ci ludzi, którzy tu mieszkają?
Poruszony tymi słowami Bóg zajrzał do swego worka. Na dnie znalazły się ostatnie okruchy: pagórki, jeziora, rzeki i lasy, które rozsypał nad Kaszubami. Ku zdumieniu wszystkich z resztek powstała kraina niezwykłej urody. Mozaika pól, łąk i srebrzystych strumieni. Bóg rzekł do anioła: teraz masz pod opieką ziemię piękniejszą niż inne. Strzeż jej i chroń. Na znak swej miłości dał mu bursztyn, cenniejszy niż złoto. Rzuć go w morze, powiedział Bóg, a gdy nadejdzie zagrożenie, bursztyn wypłynie, by przynieść ratunek. Wtedy gryf, skrzydlaty lew z głową orła, zaniósł bursztyn do Bałtyku. Na pamiątkę tego wydarzenia czarny gryf znalazł się w herbie Kaszub.
Każdy z tych bursztynów, a także każda znaleziona przez Was nad Bałtyckim Morzem bursztynowa bryłka jest więc bardzo, ale to bardzo stara i była świadkiem wielu przemian w historii naszej planety. Fascynujące, prawda? Jak jednak rozpoznać prawdziwy bursztyn i nie pomylić go ze zwykłym kamyczkiem? Najłatwiejszym sposobem jest przeprowadzenie testu ciężkości. Wystarczy, że do osolonej wody wrzucicie swoje znalezisko. Jeśli utrzyma się na jej powierzchni, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że staliście się posiadaczami bałtyckiego złota.
Czy komuś z Was udało się kiedyś znaleźć bursztyn? Jeśli tak, gratulacje. Podobno bursztynu najlepiej szukać jesienią i zimą po sztormach. Największe szanse na jego odnalezienie macie w rejonie Półwyspu Helskiego oraz na plażach w okolicach Gdańska i Słupska. Choć większe bryłki są rzadkością, to drobne okruchy przy odrobinie szczęścia są w zasięgu waszych rąk. Koniecznie odwiedźcie też Muzeum Bursztynu w Gdańsku, gdzie każdy może dowiedzieć się, jak powstaje ten niezwykły kamień, złoto, skarb Bałtyku. No właśnie, czym właściwie jest bursztyn?
Bursztyn jest źródłem jednych z najstarszych legend Europy. Jeszcze nim nauczyliśmy się czytać i pisać, ktoś kiedyś na plaży podniósł niepozorny żółty kamień. Spojrzał na słońce i szybko utożsamił tę żywicę z życiodajną siłą, z energią, z bóstwem. Nic więc też dziwnego, że szybko nasi przodkowie zaczęli uważać, że bursztyn leczy. I chociaż nauka do dzisiaj tego twierdzenia nie potwierdziła, to jest to jedna z najstarszych opowieści marketingowych Europy. Bursztynem byli zafascynowani starożytni. Pisali o nim greccy filozofowie, a Rzymianie nawet wyprawiali się rzekomo przez morza, żeby dotrzeć do jego źródeł. Chodziło im przede wszystkim o to, żeby zapłacić za ten cenny kruszec jak najniższą cenę.
Bursztyn znajdziemy na terenie całego ziemskiego globu, już nawet na Antarktydzie. Ale to Gdańsk jest światową stolicą bursztynu. To tutaj kształcą się przyszłe pokolenia jubilerów, złotników, a także jest Muzeum Bursztynu, wizytówka Gdańska, światowej stolicy bursztynu. I chociaż pokazujemy Ci tutaj ciekawe historie, niektóre z nich sięgają 330 milionów lat. Te historie opowie Ci ponad 1000 eksponatów. To zawsze największą wartość będzie miał ten bursztyn, który sama albo sam znajdziesz na trójmiejskiej plaży.
Nie wiem jak Was, ale mnie te nadmorskie historie bardzo zachęciły, żeby odwiedzić Pomorze i odkryć jego tajemnice. Ale jeśli nie możecie wybrać się nad Bałtyk, nic straconego. Przygody czekają wszędzie, nawet blisko domu. Żeby je przeżyć, wystarczy trochę odwagi i ciekawości. Podróże uczą nas wielu rzeczy. Dzięki nim nie tylko poznajemy nowe miejsca, ludzi i kultury, ale dowiadujemy się też wiele o sobie, o tym, co lubimy, a co sprawia nam trudności, o tym, jak reagujemy na nieznane sytuacje, widoki czy smaki. A co przyda się w każdej podróży? Oczywiście dobre towarzystwo. To dzięki naszym bliskim możemy śmielej stawiać czoła przygodom, cieszyć się z odkryć i radzić sobie w trudnościach. A teraz czas na zadanie dla Was. Spróbujcie odkryć coś nowego w swojej okolicy. Może to być miejsce, w którym jeszcze nie byliście, albo ciekawostka, której wcześniej nie zauważyliście. Podzielcie się swoimi znaleziskami. Kto wie, może zainspirujecie innych do własnych podróży?
Bohaterowie filmu, który za chwilę zobaczycie, przeżyli niezwykłą podróż i dowiedzieli się, czym są prawdziwe skarby. Czy jesteście gotowi dołączyć do Oskara, Patki i Bruna? Ruszajmy na spotkanie z Gdańskiem, bursztynem i przygodą.